Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Pan Jezus mówi takie słowa, że gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w Jego imię, tam On jest obecny między nami. Myślę, moi drodzy, że jest to wielki czas łaski, którym możemy odkrywać właśnie te słowa Jezusa. Zresztą, jeśli modlimy się właśnie codziennie w tym trudnym czasie, bo to nam pozostaje, to odkrywamy, że Słowo Boże przemawia do nas inaczej niż do tej pory. Jest aby bardziej konkretne i doświadczamy Jego obecność w naszym życiu. Mamy nadzieję, że każdy z Was mógłby też podzielić się, czy kiedy minie ten trudny czas, zrobi to, jak odkrył, czy odkryliście wspólnie Kościół domowy, w którym trwacie od kilku tygodni. Ten Kościół, w którym jako chrześcijanie, jako dzieci Boże jesteście razem.
To też jest odkrywanie Pana Boga, Jego obecności, że On jest obecny między nami ludźmi, w naszym życiu, przez te różne związki, relacje, jakie tworzymy, także sakramentalne małżeństwa, ale też i takie relacje codziennego dobra, miłości, szacunku do siebie. I to warto budować. I właśnie chyba to, co ksiądz mówi, ta modlitwa, która jest wspólna teraz, myślę, że bardziej, bo już tych świadectw wiele też słyszałem, rodzinna taka odkrywana na nowo, przybliża i chyba tak zamyka to wszystko, te wszystkie działania nasze, kiedy może rano bardziej rozpoczynamy z modlitwą i wieczorem kończymy.
Jest jakaś tajemnica, o której mówiliśmy i nie wiemy do końca, co jest tą tajemnicą, ale wiara nam mówi, że Bóg jest tym wszystkim obecny. Możemy powiedzieć, że chrzest, że miłość i modlitwa, te trzy rzeczy sprawiają, że jesteśmy połączeni jakąś niewidzialną nicią. Wszyscy ochrzczeni w naszej parafii. Chociaż nie widujemy się, my jako księża, kapłani, wasi pasterze i z wami, to tylko nieliczne osoby pojawiają się przez kilka tygodni w kościele. Faktycznie dawno nie widzieliśmy waszych twarzy, ale jesteśmy przekonani, że jest między nami taka więź niewidzialna, niewidzialna nić, której fundamentem jest właśnie chrzest, jest wzajemna miłość i jest modlitwa, która nas codziennie łączy.
I chyba też takim, może na to warto zwrócić uwagę, do czego papież Franciszek nas zachęcił, aby ten jeden dzień taki szczególny kiedyś w południe, kiedy mieliśmy stanąć i odmówić wszyscy chrześcijanie na całym świecie Ojcze Nasz. I warto może też w ciągu dnia, kiedy mówimy, my, czy wy, czy ty mówisz Ojcze Nasz, żeby pomyśleć o całej parafii, o wszystkich ludziach, którzy tu mieszkają, niezależnie od tego, co robią, gdzie są teraz.
W tym momencie chciałem podziękować Wam wszystkim za takie świadectwo właśnie trwania. Pierwsze świadectwo właśnie trwania. Jest to trudny czas, który jakby spadł na nas nieprzewidzianie. Nie wiemy, ile to wszystko potrwa, ale mamy takie przekonanie wiary ludzkie, ale też takie Boże przekonanie, że wszyscy trwacie w wierze. Za to świadectwo trwania chciałem podziękować Wam wszystkim. Po drugie, za takie świadectwo właśnie wierności, że jesteście jakby na posterunku w życiu małżeńskim, rodzinnym, że te osoby także chore, stare, w podeszłym wieku, że oni wszyscy też mają swoje miejsce i są otoczeni miłością. I też za takie chyba świadectwo cierpliwości. Wydaje się, że będziemy wystawieni na wielką próbę takiej cierpliwości. Zapewne sobie stawiamy pytanie, ile to potrwa, co będzie dalej i czy wytrwamy. Wydaje się więc, że te więzy, które nas łączą, czyli miłość, chrzest, sakramenty i modlitwa, jeżeli wytrwamy, to Bóg właśnie będzie z nami, nas przeprowadzi także przez tą ciemną dolinę, która nas dotyka.
No ta cierpliwość to jeszcze też łączy się z pokorą. No, ksiądz biskup w niedzielę nam mówił w kazaniu, ale też dzisiaj w tej wypowiedzi pana premiera mówi, że przed tym, co się dzieje, trzeba po prostu być pokornym. Tu nie ma wymądrzania się jakiegoś wielkiego, ale właśnie być pokornym i zachowywać też odpowiedzialnie te wszystkie sprawy, które polecają nam różne służby, aby ratować człowieka, aby człowiek mógł żyć, aby człowiek mógł funkcjonować, aby też państwo mogło funkcjonować i w tym wszystkim także i Kościół, bo jesteśmy też taką wspólnotą, która właśnie jest połączona tymi różnymi więzami. I takim chyba warto sobie uświadomić jeszcze raz tej cierpliwości i pokorze, że tym, co nas tak najbardziej łączy, to jest ta więź miłości, o której właśnie mówi też Chrystus wiele razy i święty Paweł pięknie pisze, i właśnie miłość cierpliwa jest łaskawa i warto to celebrować też w domu. Na to warto bardziej zwrócić uwagę. Nie możemy nigdzie wspólnie wędrować daleko, ale możemy wspólnie razem być właśnie w takiej cierpliwości, miłości.
Amen. Może być amen. Niech się to właśnie wypełni, niech tak będzie.